Jesteśmy ponownie w studiu rajdowym Motowizji w parku serwisowym w Mikołajkach, tuż przy wejściu niedaleko Kajetana Kajetanowicza i niedaleko zespołów fabrycznych, tak więc jesteśmy w centrum akcji. W centrum akcji jest także nasz dzisiejszy gość, prezes Polskiego Związku Motorowego Michał Sikora. Witamy, panie prezesie.
Witam serdecznie.
Chcielibyśmy porozmawiać oczywiście o tym wielkim rajdowym święcie, jakim bez wątpienia jest ORLEN 80. Rajd Polski. Ale musimy zacząć od najważniejszego. Kolejny odwołany, kolejny przerwany odcinek specjalny. Jak to wytłumaczyć? Co się dzieje?
No, trudno to wytłumaczyć. Troszkę ręce opadają, w szczególności nam. Dużo starań, jeśli chodzi o przygotowanie tego rajdu. Ja myślę, że jesteśmy na naprawdę wysokim poziomie organizacyjnym, ale nie da się zabezpieczyć kilkudziesięciu czy kilkuset kilometrów OS-u i tutaj rzeczywiście myślę, że to powinno działać wspólnie i powinniśmy też tutaj wśród kibiców mieć większe zrozumienie. No niestety grupki, bo to musimy nazwać, bo 98 plus minus procent kibiców zachowuje się fantastycznie i to trzeba podkreślić i bardzo im za to dziękuję. Natomiast są tacy, którzy no niestety, nie tylko polscy, oczywiście też z zagranicy, którzy psują to święto, psują to widowisko i to jest na pewno naganne. No i tu apel do tych, którzy się rzeczywiście dobrze zachowują. Jesteście na OS-ach, macie też na to wpływ, pomagajcie. My nie jesteśmy w stanie wszystkiego zrobić. Oczywiście przejeżdżają samochody funkcyjne, jest dobrze, ale w momencie później, jak już startuje zero albo już pierwszy zawodnik, wtedy już ci kibice troszkę inaczej zaczynają się zachowywać. Natomiast później mamy niepotrzebne przerwania, niepotrzebne jakieś interwencje i nikt tego nie chce. Zawodnicy wypadają z rytmu, czekają, oczywiście jest gorąco, nie jest to dla nikogo przyjemne. Przyjechaliśmy tu kibicować i świętować wielkie święto polskiego motorsportu.
Też warto podkreślić, że te sytuacje, które miały miejsce w piątek, nie wynikały również z zachowania kibiców zagranicznych. Czy Polski Związek Motorowy współdziała ze swoimi odpowiednikami z innych państw, żeby też edukować kibiców na temat tego, jak zachowywać się na odcinkach?
To tutaj trudno w tej chwili taką interwencję robić. Staramy się oczywiście wykorzystywać wszystkie kanały, także chociażby przed rajdem i pomagał nam Martin Sesk, który jest oczywiście tu jako zwycięzca zeszłorocznej edycji, jest z nami, startuje, robi świetne wyniki, ale też próbował docierać do swoich kibiców, też oczywiście biuro prasowe, tudzież inni dziennikarze z różnych krajów działają. W tej chwili media społecznościowe myślę, że najszybciej zadziałają, krótko mówiąc.
Kiedy rozmawialiśmy rok temu, kiedy to była jeszcze runda Mistrzostw Europy, to oczywiście podstawowe pytanie było takie, kiedy WRC wróci na Rajd Polski? Wróciło, ale na rok. Więc pytanie jest takie, jak Polski Związek Motorowy widzi szansę na to, aby ci najlepsi z najlepszych ścigali się w naszym kraju, może nie za rok, ale w kolejnych latach.
Na pewno nie za rok, bo to już ogłosiłem, na pewno mamy w przyszłym roku rundę Mistrzostw Europy w Polsce, nie będzie WRC 100%. Natomiast jak tak dalej będą się kibice zachowywać, to WRC już może nigdy nie wrócić do Polski. Także niech to będzie takim krótkim ostrzeżeniem i mam nadzieję, że ten przekaz dotrze, bo naprawdę nawet troszkę się odechciewa pewnych rzeczy, jak się widzi takie sceny, które się dzieją w tej chwili. Także będę tu wyraźny i chcę być kontrowersyjny i powiedzieć wyraźnie. No jeżeli będzie tak dalej, no to tego WRC może nigdy nie być. No FIA później powie, że sorry, w Polsce jest po prostu niebezpiecznie. Ja też oczywiście nie chcę pozwolić na to, żebyśmy mieli tutaj jakieś przypadki na trasie, bo to jest ostatnie, czego sobie życzymy.
Absolutnie. 80. edycja Rajdu Polski, to więc na pewno historyczna chwila. Same przygotowanie do tego, żeby właśnie stworzyć imprezę rangi Mistrzostw Świata. Jak wyglądał cały ten proces, aby dotrzeć do tego momentu, bo też, tak jak wspomniałem, jak rozmawialiśmy rok temu, to wydawało się, że to będzie runda ponownie Mistrzostw Europy. Co się wydarzyło, co się zmieniło od tamtej pory?
Wtedy rzeczywiście nawet chcąc powiedzieć, że byłaby to w tym roku runda WRC, tego nie mogłem powiedzieć, nie wiedziałem tego, to szczerze. Natomiast dopiero gdzieś w okresie wakacyjnym pojawiło się okno, pojawiła się szansa wskoczenia do tego kalendarza WRC i tutaj wielkie podziękowania dla Orlenu, ponieważ Orlen, nasz tytularny, główny sponsor, bardzo nam pomógł tutaj finansowo. To nie ma co ukrywać, no bo to jest, nie są to tanie rzeczy i organizacja tak dużej rundy dużo kosztuje, więc tutaj wielkie podziękowania dla Orlenu. Natomiast też musiało być miejsce w kalendarzu i się udało, znaleźliśmy. Co ciekawe, jesteśmy w tej samej dacie, gdzie byliśmy 7 lat temu, czyli na przełomie czerwca i lipca, więc można powiedzieć tradycyjnej i pięknej dla Mazur, dla tego miejsca i dla tej pogody i kibiców. No, natomiast tak to można powiedzieć, troszeczkę splot takich różnych zdarzeń spowodował, że tu jesteśmy, ale cieszymy się, no bo tak jak wspominaliśmy, jubileuszowa 80. edycja rajdu i myślę, że zasługuje na to wielkie wydarzenie, jakim jest ta runda.
Co roku pojawiają się różne głosy, bo Rajd Polski oczywiście nie był całą swoją historię w Mikołajkach, był także długo na Dolnym Śląsku, w Krakowie. Co roku pojawiają się różne sugestie, domysły, czy też może myślenie życzeniowe, żeby przenieść Rajd Polski. Jak wygląda przyszłość samego Rajdu Polski? No, możemy się domyślać, że intencja jest taka, aby była to runda Mistrzostw Europy w przyszłym roku ze strony Polskiego Związku Motorowego.
Tak, tak jak wspominałem, na pewno Mistrzostwa Europy w przyszłym roku, no natomiast oczywiście rajd, tak jak mówiliśmy, był w różnych miejscach. W starych czasach przechodził przez pół Polski, więc nie można powiedzieć, co jest tak do końca kolebką rajdu, startował z Warszawy chociażby. Natomiast dzisiaj Za wcześnie mówić o przyszłości. Na pewno jesteśmy dziś na Mazurach. Jest to piękne miejsce, fantastyczne trasy. Ja parę lat temu wsiadłem w samochód funkcyjny i przejechałem m.in. rajd rzeszowski, rajd świdnicki, rajd śląski i oczywiście polski. Natomiast no, ten klimat tych szutrów, tego miejsca jest fantastyczny. Mamy tu dobrych partnerów, mamy tu gminę Mikołajki, mamy Hotel Gołębiewski, mamy świetną bazę, mamy Super OS, no więc oczywiście to jest naturalne miejsce dla rajdu, ale co życie pokaże, to zobaczymy.
Prezes Polskiego Związku Motorowego Michał Sikora był naszym i Państwa gościem. Dziękujemy, panie prezesie, i raz jeszcze podkreślamy. Kibicujmy bezpiecznie, bądźmy rozważni na odcinkach.
Dokładnie. Dziękuję bardzo.